Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażemy Wam odcinek, w którym naprawimy drabinkę, która normalnie w sklepie zoologicznym kosztuje około 25 zł. A nasze papużki nierozłączki, jak widzicie, tutaj się dobrały do szczebelków. Zgryzły ją bardzo. Troszeczkę brzydko to wygląda w klatce, więc pokażę Wam, jak ją szybko naprawić, żeby jej nie wyrzucać, jeżeli kogoś to koli w oczy. Co nam będzie potrzebne? No takie kombinerki, obcinaczki, dlatego małe dzieci raczej, żeby się za to nie brały, ponieważ są to ostre narzędzia, będziemy to musieli troszeczkę tutaj rozbroić, żeby się dostać do całości. No to tak, musimy tutaj pierw zacząć od ściągnięcia tych wszystkich elementów, które są potrzebne do przywieszenia tego. I moja się składa z takiego druta, tutaj widzicie, on jest zaokrąglony na końcówkach. To możemy albo tutaj odważyć sobie nożyczkiem, ale wtedy będzie nam to troszeczkę gorzej, bo będzie zagięcie i będzie nam to przeszkadzało. Jeżeli chcemy szybciej, lepiej to po prostu odciąć. O. Z drugiej strony musimy zrobić tak samo, czyli pierw psujemy niestety, ale później zobaczycie, ona będzie znacznie ładniej wyglądać. I ta jest bardziej zaczepiona. O, odhaczamy. Cały czas uważamy, żeby sobie nie przeciąć palca. Obcinamy. O, już tam mi gdzieś poleciał koralik, ale to nic. Ciach. I teraz tak, te szczebelki, które są ładne, o widzicie, one są takie ładne, ale nie wszystkie. Wiadomo, że przy papugach dosyć często będzie nam się zdarzało, że one nam będą coś gryzły, dlatego do klatki warto zawsze dać albo świeże gałązki wierzby, najlepiej te takie młodziutkie gałązki, takie zielonkawe, seledynowe. O, to jest ten zgryziony koralik. Koralik, patyczek bardziej. Albo gałązki z brzozy, one sobie tam, aczkolwiek moje mają i powiem Wam szczerze, że one w ogóle bardziej wolały to zgryźć. Nie wiem, z jakiego to jest drzewa. Teraz tak, tutaj mamy ten element dosyć ładny, więc myślę, że to nie jest dobry pomysł, żeby go ściągać do końca. Może ja bym sobie tutaj to połączyła tylko inaczej, żeby było zapinane na raz, nie na dwa takie zapięcia. Jeżeli na przykład mamy taką możliwość, że mamy więcej koralików, możecie z tego zrobić na przykład dwie takie drabinki. Teraz Wam pokażę właśnie, jak to zrobić. Tylko tak, tutaj sobie będziemy musieli to znowuż odhaczyć.
Co nie jest bardzo proste, troszkę wymaga precyzji. Jeżeli się nam nie uda, bo jest zakręcony, no to obcinamy. Uważamy przy tym, żeby nam się coś w oczy nie stało, jak to będzie odpadało. Ciach. I teraz tak, tu sobie dobierzmy kolory koralików. One nie były tak przeplatane kolorystycznie. Ja jednak lubię, jak coś jest tak koło siebie ładne. Ja wyciągnęłam tą drabinkę, ona jeszcze nie jest umyta. Jak skończymy, to ją przemyjemy, bo jak wiecie, papużki robią kubki gdzie popadnie, czyli dalej brudzą nam po wszystkim. Nie myłam tego wcześniej, bo te patyczki, one nie są niczym zabezpieczone, żadną warstwą lakieru, więc jakbym je umyła, one troszeczkę puszczą kolor. I tak zazwyczaj nie wiem za bardzo, jak to będzie wyglądało. Bierzemy sobie, zaginamy i teraz tak. Zawsze pamiętamy, żeby te ostre elementy tutaj, jak żeśmy to obcięli, je musimy schować do koralika. Tutaj. To jest najważniejsza rzecz, żeby nie stało się coś naszej papudze. I zaginamy to i chowamy ten ostry element do koralika. Jak najbardziej się da. To jak będziemy tutaj nawlekać dalej, to zobaczcie, o, wszystko będziemy robić na ścisk i wtedy tutaj już jest bezpiecznie. Tutaj sobie tak zrobimy. Troszkę nam tu jakby brakowało. I chyba jednak będę musiała to ściągnąć, ale przynajmniej sobie ułożymy to, wiecie, jak kolorystycznie, tak jak lubię. Dlaczego? Ponieważ w zamyśle mam, żeby się to zapinało na jeden taki elemencik. Zrobimy to tak, że już sobie go tu wepchniemy i wtedy będziemy wiedzieć, jaka odległość nam jest potrzebna do tego, żeby to wszystko działało jak należy. O, zobaczcie, to będzie tak. Tu będzie złączone. Tu będą nasze koraliki. Ich dołożymy więcej, one będą się wtedy lepiej tam zawężać. Ponieważ gdy mamy luz, no to wtedy jest problem. Wszystkie elementy, one są, powiem wam szczerze, że to kosztowało 25 zł, ale to, żeby to było jakieś takie super wytrzymałe, to nie jest. Może ja to sobie troszkę jeszcze ścisnę, żeby to nam się tu bardziej, o, weszło do tego koralika i tam się to nam zaczepi. Dobra, jeszcze raz. To wkładamy tutaj, bo nam uciekło. Więc tu już mamy. I teraz tak, mamy dwa pomarańczowe, dwa różowe. Dalej damy sobie może niebieskie.
Żółte. I kolory tych naszych drewienek. No to jak są żółte, to dajmy też żółty. Nawlekamy jedną i nawlekamy drugie. Przesuwamy. Muszę sobie tu, o, znowu się nam odczepiło.
3 tygodnie na miejscu 15 wylądowała grupa Sanka z numerem Life, a w kolejnej pozycji do ulubionej piosenki Kurczyny polskich wokalistów.
Tak jak mówiłam, musimy to na ścisk zrobić. Jak to później już się ściśnie, to tak nie będzie uciekać. Na razie ucieka. Czyli tutaj mamy tak.
Zaprosiła do współpracy sprawdzowaną już na mediach Ała Skrzydła i wspólnie przybyła singlem Vibe.
Proszę bardzo. Nawlekamy dalej. Inne kolory.
Kariera Kaja kilka lat temu, ale to właśnie na koniec roku 2020 planowana jest premiera jej debiutanckiego albumu.
Może czerwony. Dalej polecimy na przykład niebieskim. Nie wiem, czy one są tak, że nam wyjdzie idealnie, bo nie liczyłam, ile jest danego koloru.
Numer Vibe zagrały Monika
Robimy to intuicyjnie. I kolejne ciach, drewienko. Możemy też sami taką drabinkę zrobić, ale musimy poprosić osobę starszą, doświadczoną, żeby nam patyczki można kupić w sklepie budowlanym albo po prostu pozbierać nawet te z brzozy i zrobić dziurki wiertarką, wkręcikiem i przewlekać. I wtedy nam powstaje ładna drabinka do klatki. Ona służy jako ozdoba, ale przede wszystkim służy jako zabawa dla papug. Dalej nawlekamy. One sobie po niej chodzą, one się po niej spinają, zwisają. Czasem nawet jak nietoperze, do góry nogami. Papugi lubią różne, różne zabawy. Jakiego tu koloru jeszcze nie ma? Może różowego. Dobra. I mamy żółty, czerwony. Może dołożymy zielone drewienko. No to jest takie troszkę ładniejsze. Jak je umyjemy, to będzie się lepiej prezentować. Tu uważamy. O, wcisło. Dobrze. I może będziemy zakańczać. I teraz tak, tu musimy dobrze poprzesuwać te koraliki jak najbardziej, żeby się nie skaleczyła nasza papuga. Tak jak już mówiłam, te ostre elementy musimy bardzo dobrze pochować w tych koralikach. I dalej nawleczymy jeszcze, mamy 4, tak? Zrobiłam na 4. Czyli czerwony, ciach, niebieski, ciach, pomarańczowy i kończymy sobie zielonym.
I teraz tutaj robimy znowu to samo, co przedtem. Czyli zaginamy. Będzie nam potrzebne już tylko troszkę tego drucika, więc ja go obetnę. Aha, tylko tak, jeżeli już sobie go skróciłam, to nie damy go rady zapiąć na całość klatki, tylko tak bardziej do kanta. I teraz możemy sobie to przytrzymać, ale zobaczcie, zrobi nam się coś takiego. Ja bym dołożyła jeszcze jeden szczebelek może, żeby nam się nie okazało, że tego nie zapniemy, bo też musimy wiedzieć, że zapinamy je o ścianki, więc zróbmy to tak, żeby nam się udało zapiąć tą drabinkę. Jak będzie za krótka, no to niestety nic to nam nie da, szkoda naszej pracy. Dalej tutaj 4 koraliki szybciutko. I powiem Wam szczerze, że nawet jeżeli ktoś lubi tak dokładnie, mieć ładnie, kolorystycznie, nawlekliśmy je bardzo ładnie, właśnie kolorystycznie. Wszystkie są jednakowe. Nawet zakończyliśmy żółtym, <laughs> zobaczcie. Wszystko nam wyszło idealnie. Ucinamy sobie tak troszkę dalej ten drucik, bo go musimy zakręcić. Tak jak robiliśmy z tamtej strony. Chytamy sobie kombinerkami i robimy kółeczko. I teraz to kółeczko jest... Będzie nam troszkę ciężej schować. O, już się udało. Ciach. I tutaj dajemy. I to samo robimy z drugiej strony. Ucinamy. Ciach. I tutaj robimy kółeczko. Odchylamy troszkę, o, tak w bok, widzicie? I wtedy ono nam się schowa. Tutaj drogą powrotną. Tylko jeszcze raz musimy tutaj to wszystko ładnie ścisnąć. I teraz robimy, ściskamy kółeczko i chowamy tutaj do środeczka. Ok. I teraz zapineczka. Haps. Haps. I tu obracamy na tą stronę. I teraz zobaczcie, pozbyliśmy się tych zepsutych elementów, które nam przeszkadzały. I nie trzeba wyrzucać drabinki, można ją tylko delikatnie poprawić. Zobaczcie, teraz ją wepchniemy ładnie z powrotem do klatki, troszeczkę ją opłukam. I mamy już znowu nową, ładną zabaweczkę, drabineczkę do naszej klatki. A te elementy, nie wiem, można im może dać do gniazdka, ale nie wiem.
Ja to chyba wyrzucę, nie będę tego wkładała z powrotem. Mam nadzieję, że mi nie pogryzą, no a jak pogryzą, no to przynajmniej przez pół godziny będzie ładna nowa drabinka po naszej renowacji. Pozdrawiam Was serdecznie. Czekajcie na nasze kolejne filmiki. Subskrybujcie nasz kanał, ponieważ mamy mało subskrypcji. A jeżeli się Wam podobają moje filmiki, to chciałabym ich mieć więcej. Wtedy będę miała na pewno więcej motywacji do tworzenia nowych filmików. Jeszcze raz Wam tu pokażę. Nasza drabinka, troszeczkę naszej pracy i zrobiliśmy nową, piękną drabinkę do klatki ze starej pogryzionej. Te wszystkie elementy, które były nowe, niezniszczone zostały, a to, co żeśmy wyciągnęli, zepsute elementy, no to idą do wyrzucenia, proszę bardzo. Tak wyglądały pogryzione elementy. No teraz mamy znowu zaoszczędzone, około, ta jest mniejsza, no to powiedzmy jakieś 18 zł kosztuje nowa taka drabinka. Mamy ją znowu nową. Idę ją przypiąć i zobaczymy, jak się będą nasze papużki nierozłączki nią cieszyły. Pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia, buziaki.